W logistyce liczy się precyzja, czas i bezpieczeństwo. Przedstawiamy F X Stop Truck, system blokowania kół. Zatrzymaj ryzyko, zyskaj pełną kontrolę. Każdego dnia w magazynach, gdzie operują pojazdy ciężarowe, mamy do czynienia z ryzykiem niepożądanych ruchów pojazdów. Błąd ludzki i brak odpowiednich blokad mogą prowadzić do groźnych wypadków i strat materialnych. F X Stop Truck wykrywa każdy niepożądany ruch pojazdu i natychmiast uruchamia sygnalizację świetlną oraz dźwiękową. Jest prosty w obsłudze i uruchamia się automatycznie. Jeśli pojazd zacznie się przemieszczać, aktywuje alarm, informując pracowników i kierowców o niebezpieczeństwie. Dodatkowo po zmroku uruchamia się oznakowanie poziome, wirtualna linia wspomagająca podjazd pod rampę. F X Stop Truck to nie tylko technologia, to gwarancja bezpieczeństwa. Zainwestuj w bezpieczeństwo swojej załogi, minimalizując ryzyko strat.